Polska branża turystyczna podnosi się z kolan po kowidzie. Cieszę się, że polskie stanowiska i ekspozycje są tak mocno i dobrze widoczne tutaj na targach I T B w Berlinie. To jest bardzo ważny segment rynku i pokazania naszych wielkich atutów, wspaniałych produktów turystycznych. Za nami są miasta, które są także symbolami polskiej turystyki. Rozmawiamy bardzo wiele z branżą i chcę powiedzieć, że konsumpcja wewnętrzna polskiej turystyki, jeżeli chodzi o kwestię korzystania przez naszych rodaków, jest już bardzo bliska do tego, co było przed pandemią. Jesteśmy także w niektórych sektorach blisko przywrócenia ruchu turystycznego w swojej skali z, z roku dziewiętnastego przed pandemią i myślę, że to jest dobra perspektywa. Dynamika jest dobra. Nam brakuje jeszcze tego, aby uwspólnić promocję Polski. Mamy wielkie atuty znakomitych produktów turystycznych, dobrej promocji, świetnej infrastruktury hotelowej, która jest jedną z najlepszych w Europie. Przede wszystkim także synonim gościnności, otwartości. Kilka elementów, które tutaj przejawiało się w rozmowie z firmami, które operują na rynkach europejskich, szczególnie rynku niemieckim i austriackim, to jest także poczucie bezpieczeństwa. Polska jest krajem przyfrontowym i wiemy już dzisiaj, że musimy zrobić jeszcze więcej, żeby część polskiej turystyki, produktów na naszym wschodnim pasie granicy z Ukrainą, aby tam również trafiali turyści spoza, spoza Polski, z Europy, ze świata. Musimy jeszcze wspólnie popracować nad tymi kwestiami bezpieczeństwa. A tak myślę, że powinniśmy widzieć turystykę w bardzo dobrych kolorach rozwojowych, bo dynamika naprawdę jest dobra dzięki ogromnej pracy całego, całego środowiska. Przede wszystkim będziemy stymulować rozwój turystyki. Zapowiedzieliśmy już pierwsze środki pokowidowe, które zostały przez rząd pana premiera Donalda Tuska odblokowane, środki K P O. To jest ponad miliard trzysta milionów złotych, które trafi do trzech tysięcy ośmiuset podmiotów w dotacjach średnich na poziomie pół miliona złotych. Chodzi o to, żeby branża HoReCa, czyli hotele, gastronomia mogły się rozwijać, aby osoby, które ucierpiały w kowidzie w tej branży, mogły także dywersyfikować swoją, swoją działalność. To jest pierwsza rzecz. Na pewno zapowiadamy już dzisiaj kwestie regulacyjne, między innymi związane z najmem krótkoterminowym, regulacjami, które mają pomóc w otoczeniu przewodników górskich. Pracujemy nad wieloma rozwiązaniami.
I chcemy przede wszystkim mieć bezpośrednią, stałą współpracę z branżą, przede wszystkim, przede wszystkim w stałej rozmowie, ale także ja już dzisiaj zapraszam, o tym też mówił pan minister Nitras, do pracy nad strategią rozwoju polskiej turystyki. Tam będą, tam będziemy tworzyć główne założenia rozwoju do roku dwa tysiące trzydziestego szóstego, tożsamej z równoległą strategią rozwoju sportu. Musimy skoncentrować się na tym, gdzie mamy największe potencjały do tego, aby zapraszać do Polski turystów z zewnątrz i w jaki sposób Polskę zapromować także dla naszych rodaków, bo te rezerwy są jeszcze ciągle, ciągle niewykorzystane. Ja ogromnie się także cieszę z bardzo wielu praktycznych rozmów dzisiaj i, i te rozmowy są, powiem szczerze, optymistyczne. Branża widzi dynamikę wzrostu, oczekuje także spełnienia kilku elementów, właśnie chociażby tego poczucia bezpieczeństwa. Polska jest krajem bezpiecznym, na to zwrócimy także szczególną uwagę, jeżeli chodzi o kwestię promocji, o tym, w jaki sposób mówi się o Polsce. I przede wszystkim raz jeszcze chciałbym wszystkich zaprosić do, do współpracy, do dialogu. My jesteśmy silni także doświadczeniami właśnie praktyków, którzy operują na rynkach europejskich. Jesteśmy w stanie współpracować i znaleźć bardzo konkretne rozwiązania, ale także te konkretne potrzeby muszą płynąć ze strony branży. Cieszę się z tych wielu rozmów, które dzisiaj przeprowadzamy.